Ale te małpy czmychają.
O kurwa.
Przepiły się gdzieś tam ogonami.
Koło mnie ktoś.
To tylko ty jeszcze, ja tu nikogo nie widzę.
Gość obok. Wow. Koło... O, tak, weźmiesz go od tyłu. Skończyły mi się naboje. Kurwa. Ale zjedziesz go. Dostał ostro też.
Zabity.
No.
Tak jest.
Ten hełm O N Z mu pomógł. Hi man.
Yo, yo.
Friendly. Yo, yo, yo.
What's up? What's up?
Good, good. I'm going to the town, to police station, and we will see. Because someone killed me.
Ciul.
I'm gonna go.
I need to tell...
Czekaj, bo biegnie mi tu małpa.
I need to tell the police that, that he killed me. <laughs>
Nice, nice.
Someone in the... in the
Zabita.
I'm going to first.
bridge. See you, see you, bye. No tu gościa spotkałem. Tam bombę w hełmie. Kurwa. Hi, friendly! Biegnę do ciebie. Strzela do mnie. Wali do mnie. Kuźwa. Goni mnie i wali. Ja pierdolę. No odczep się, gościu, co ty chcesz ode mnie?
Ja ci nie mogę pomóc, bo tu małpa koło mnie gdzieś chodzi.
No. Nie wiem, czy się odczepił, boję się odwracać. Jak w horrorze.
To na alcie sobie zobacz.
Ale biegnę pod górkę i go nie widzę. On jest chyba blisko mnie, bo ja ciągle robię zygzaki, a on tak, jest koło mnie. Tak, wali do mnie, kurwa. Ale jaki uparty gość, no. Trzeba być naprawdę nienormalny.
O, ty znowu tu?
Tak.
Jeszcze ci mało? <laughs>
<laughs>
Yy, do kupca nie musisz iść, ja ci dam gana. Mam już dla ciebie.
Dobra.
Dam ci tego mojego. A pozostałe rzeczy znajdziemy ci gdzieś tam w bazie wojskowej.
No ja już mam tutaj dużo, no.
Może zabijemy jakiegoś gówniaka. No ale mnie też coś laguje czasem. Zwłaszcza jak typy są blisko, to nie mogę kuźwa walnę w myszkę, żeby przybliżyć.
No właśnie, właśnie, czasami tak mam strasznie, że biegają obok i...
Żeby mi gana podniósł.
No.
O, kuźwa, dostałem.
O kurwa, słyszałem. Już biegnę ci pomóc.
Dwóch.
Dobra.
Trzech.
Dobra.
Ty walisz do tych małp?
Tak.
Z koło domu gdzieś biegałem.
Dostał znowu. O, bije mnie. Ładnie. Jeden leży. Drugi. Nie, to... Tak, to gracz. Kurwa, skończyła mi się amunicja. Mam jeszcze shotguna.
Tu jest. Będę zabijał zombie.
Dobra. Cześć Madzia. No dobrze, dobrze. Znaczy dzisiaj tyle razy zginąłem. Tyle razy. No, ale, ale idziemy. Gramy teraz do śmierci, albo po prostu jak zlutujemy tą bazę, to już kończymy. To jest baza dosyć mocno na południu, więc, więc to już jest, są takie mocniejsze rejony. Tutaj już wygirowani gracze chodzą. Kurwa, tam był gracz?
Co?
No w, w oknie coś widziałem, ale nie, to chyba roślinka. To roślinka. To tutaj ciało śmierdzi. Zginął, ktoś go zastrzelił śmiercią nienaturalną. A, no nie gadaj, że mnie zobaczył.
Dech na kiłę.
To do mnie biegnie tutaj, tutaj.
To biegnę te zombie pomóc ci. Odsuń się.
No, kurde. Robi hałas. Samobójca. O, ktoś do mnie wali.
O kuźwa, dostałem.
Dobra.
O, zginąłem.
A, tam widzę na dole.
Eee.
Dwóch ich jest.
To kamp, ja zginąłem przy wieży.
No. Zginąłem?
Noż kuźwa mać, no dupę jeba.
<laughs>
Znowu wymiana.
No, znowu wymiana. <laughs>
Ech. Dwóch zabiłem, nie?
No, dwóch, świetnie.
Tam było jeszcze. O, już mnie wyba-, wywaliło. No to ja już wychodzę.
No.
Tutaj daleko jest. Znaczy blisko ciebie, ale już nie będę tam był.
No, no ja sobie jeszcze do jednej śmierci. <laughs> Wciąga takie ten, jak loteria. Chodzisz, pyk, pyk, pyk.
Ale ja y, dopłynę sobie do tej opuszczonej wyspy dupy.
A no tak, no.
No to włączyłem autopływanie i Z W.
Dobra. O, o dawaj. Popłynąłeś, a tu se po, popłynął cwaniak. Złamałem nogę. Ja.
Klas.
Gdzie jest nóż? <laughs> Odetnę sobie gardło. <laughs> Nie no.
<laughs>
Eee.
Nogę utnie.
Czekaj, bo zemdleje. Co jest? Co on mdleje? No już uspokój. No co jest? Tylko czołgać się mogę?
No tak.
Psia.
Będziesz jak zombiak. <laughs>